Witam was wszystkich, ale coś chcę wam pokazać, bo ja nie wiem, co się tutaj stało. I chciałem sobie wyjść jailbreaka, sobie pograć normalnie, a tutaj nagle widzę, że coś jest tu rozwalonego. Nie wiemy, co się stało. Natomiast sobie obczajmy, co się stało z jailbreakiem. Natomiast zostawcie suba i lajka, ponieważ dobijamy 300 subów. Dzisiaj mamy 30 maja i właśnie nie wiem, co tutaj się stało, ale tu się wszystko pali. Ja nie wiem, co się dokładnie stało. Dziura tu nawet jest, nie wiem, ognie tutaj są, pali się wszystko. Nie wiem, co się dzieje. Nawet tutaj auta się nie respią, prawda? Tutaj polonezik się miał zrespawnować, no że chyba tam jest, ale nie ma go. On po prostu nie ma tego poloneza. Natomiast nie wiem, co się stało. Natomiast tutaj wszystko się pali. Ja nie wiem. To jest wielka, wielgaśna dziura. Tutaj jeszcze kamienie, prawda? I tu jeszcze wejście do więzienia. Ja nie wiem, co tutaj się stało, natomiast sobie obczajmy wszystko, co tutaj jest. Nawet zepsute drzwi są, widzicie? Tak blisko siebie są. Jeszcze ognie są tutaj, prawda? Więc nie wiem, co tutaj się stało. Naprawdę. Więc jak widać, nie wiem, co się to tutaj z jailbreakiem, naprawdę. I ja zaczynam panikować, bo ja się boję, że wszystko rozwalą, prawda? Ale tutaj ogni nie widać, tutaj rozwalona ściana, jak widać, prawda? Wszystko. Nie wiem, co tutaj się dokładnie stało. Mam nadzieję, że już takiego przypadku nie będzie, chociaż mam taką nadzieję, ale no, ale widzicie, co tutaj się stało. Nie wiem dokładnie. Ja sobie tutaj chciałem pograć, nie wiem, jako policja sobie poaresztować ludzi, a tutaj nagle widzę ogień. Nie wiem, co tutaj się stało. Naprawdę. Czy ktoś tutaj podpalił tego, to ja nie wiem. Ale zobaczmy, co się stanie, jeżeli wejdziemy w ten ogień. Natomiast czy da się ugasić taki pożar, to zobaczymy. Jeszcze tutaj piasek, prawda? Czy coś takiego, ziemia jeszcze. Aha, ogień, aha. Paliłem się przez chwilę. Ale tutaj ogień naprawdę jest niebezpieczny w jailbreaku, więc uwaga na ogień. Jeszcze tutaj lampa rozwalona, w sensie, że tutaj się tak położyła. Prawda? Nie wiem, co się stało, ale naprawdę nie wiem, co tutaj powiedzieć. Jeszcze tutaj piasek się wysypał, jeszcze wielka taka dziura. Czy da się ugasić taki pożar? Zobaczymy. Natomiast dzisiaj wracam z poprawionym mikrofonem, więc bardzo dobrze. Czy da się ugasić ten pożar? Tego to zobaczymy. Tutaj C4 nie. Tego nie wiem, ale nie da się ugasić tego pożaru.
Natomiast chciałbym sobie, nie wiem, chciałbym uratować tego jailbreaka, prawda? Tutaj kontrakty i takie tam. Ale jak widać, zepsute jest wszystko, prawda? Nie wiem, co tutaj się tak naprawdę stało. Czy ktoś tu podpalił, czy ktoś jest złośliwy, prawda? Jeszcze tutaj taka duża dziura. Naprawdę. Jeszcze ogień się z tego wydobywa. Więc naprawdę. Tutaj, <coughs> wiecie, katastrofa w jailbreaku, nie? Tutaj auto, a nie będę kupywać. Nie wiem, co tutaj się stało, naprawdę. Czy ktoś tutaj podpalił, ale musimy dojść do tego. Natomiast druga część będzie wkrótce. Do widzenia. Jeszcze zobaczymy.